Góry a w połowie masz te drzewanie To bo w Da mnie no, tak no, wyskoczy w krzechu O kurwa <grystanie> To lubię. Nie widzisz kurwa? Nie, nie widzę. Nie ma takiego zbliżenia tego gówna. Kurwa, tu jest, widzisz, tyle piachu i podchodzi, a tam, kurwa, nie. Mam jechać? Mam, ale tam, nie wiem, może pada trochę na te okulary. O kurwa. I tu ja widzę Idzie krzywo tam, gdzie Ty. Kurwa, nie trafi go. Nie. To jest chłopiec. I Próbuję, są taki skórowanym z Ja tam nie próbuję, bo kaker mi dał zakaz. Kurwa. A potrzeba? Ale weźmy się. Jak chcesz próbować, to lepiej pod setów bogu jechać niż po tych piachach. W tych piachach to się wyróżni. Tożno no się tam kruwa, robi. taką chyba potrzebę wykuje.